Ferie zimowe w Żurawicy rozpoczęliśmy miłym akcentem, mianowicie inicjatywa Społecznego Komitetu ulicy Jagiellonów związana z powstaniem lodowiska przy ulicy Ojca Świętego Jana Pawła drugiego zakończyła się sukcesem, choć wielu wątpiło w możliwość zrealizowania tego pomysłu. Na szczęście wszystko się powiodło. Prace przy powstaniu lodowiska trwały około tygodnia. W projekt zaangażowali się rodzice, mając na uwadze dostarczanie rozrywki dzieciom, które właśnie rozpoczynają ferie. Otwarcie lodowiska miało miejsce w poniedziałek szesnastego stycznia. Obecni byli mieszkańcy gminy Żurawica oraz wójt gminy pan Krzysztof Składowski, który pochwalił społeczną inicjatywę i wyraził radość wynikającą z faktu aktywnego spędzania wolnego czasu przez dzieci. Na otwarcie lodowiska przybył również wiceprzewodniczący Rady Gminy, pan Marek Jaremczuk, dzięki któremu w dużej mierze powstało lodowisko.
Czy podjęliśmy tutaj z, ze znajomymi, bo samemu nie można nic zrobić, inicjatywę, że ferie się zbliżają, żeby dzieci po prostu nie musiały jeździć do Przemyśla, na lodowisko płacić za autobusy, płacić za lodowisko. Pogoda nam troszeczkę sprzyjała i postanowiliśmy zrobić to po prostu tak jakby społecznie, bo jest to robione przez Społeczny Komitet Jagiellonów. Jeżeli mogę tu wspomnieć, to chciałbym właśnie poprosić do takich działań społecznych. W Społecznym Komitecie ulicy Jagiellonów praktycznie nie ma ani jednego mieszkańca z Jagiellonów, a nazywamy się Społeczny Komitet po prostu ulicy Jagiellonów. Mamy wielkie wsparcie naszego pana radnego Marka Jaremczuka. Tak samo mogę powiedzieć, jeżeli by nie on, to parę rzeczy by nam się nie udało załatwić. Załatwił nam pompę, prawda? Także, że wielkie podziękowania dla pana Marka Jaremczuka. No i ciężko było ze względu na to, że teren mieliśmy nieprzygotowany. Weszliśmy po prostu tak z tempa, yy, strasznie nam woda uciekała. I w pierwszy dzień laliśmy sześć godzin, w drugi dzień sześć godzin i później codziennie po trzy godziny co wieczór. No i nie udało nam się jeszcze zrobić takiej powierzchni jak trzeba, no ale dzisiaj chyba dokończymy, to już będzie na gotowo zrobione.
Codziennie to się i tak na, na takie dwie, dwa etapy rozkładało, bo to i rano, i wieczorem. Także wykorzystywaliśmy to właśnie, że mieliśmy, tak jak tutaj kolega Janek wspomniał, mieliśmy warunki dość sprzyjające, silny, duży mróz i, i także chcieliśmy po prostu wylać też jak najgrubszą warstwę lodu, bo podłoże nie mieliśmy przygotowane za bardzo, ale mimo tego daliśmy radę. Jest widać, jaki stan jest teraz nawierzchni, także już teraz będziemy Dbać o to, żeby była równomierna nawierzchnia, kładka, no i żeby dzieciom dobrze służyło.
Także to była taka nasza wspólna inicjatywa, bo mamy dzieci w, w takim wieku prawie jednakowym, żeby po prostu naszym dzieciom zrobić, no a przy okazji, żeby ich rówieśnikom. Taki pomysł padł, no kto był tam głównie, to nie będziemy tam się wypowiadać, ale, ale no ogólnie mówię tak, Społeczny Komitet ulicy Jagiellonów i zapraszam do społecznego działania, bo tak jak, jak kiedyś dawniej było, w jedności siła, czym więcej osób jest społecznie działających, tym dzieci nasze będą miały po prostu czy takie lodowiska, czy jakiś tam niewielki, niewielki stok, czy cokolwiek na ferie, całkiem inaczej to będzie.
Pierwszy dzień ferii w gminie Żurawica. Pogoda dopisuje, słońce, za nami lodowisko. Sezon feryjny i zimowy uważam za otwarty.